Dlatego dziś dzięki te krótkie są dni. Dzień dobry, nie ma to jak śniadanie i kawałek fajnej piosenki. Oczywiście ciemno jest, ale let's go z tym dniem. Kanapka z serem, dżemem. Idę zaraz dmuchać balony. Jadę po tort i zobaczymy, co z tego dnia wyjdzie. Czy będzie łączony, czy taki pewnie szalony i krótki, znając siebie. Dobra, więc wskakuje moja ulubiona piosenka. Ostatnio. I sobie jemy i tańczymy. Dolary, dolary. Albo to nie dolary, ale takie śmieszne serwetki. Zapakuję i dmucham to. Karteczka wypisana, zaraz zawiozę, reszta niech się wpisze. Zabieram się za to. Mało mam wstążki. Dobra, będę musiała zaopatrzyć się, bo na pewno mi się przyda, bo niedługo są urodziny mojej córci. A teraz let's go. Ciekawe, czy wszystkie będą całe, tak a propos. Dobra. A czemu to jest 40? Nie to. Ej, pomieszane są. Już się przestraszyłam, że wszystkie są 40. Okej, przyda się.
Policzki bolą. Mamy to! Jeszcze zero. No powiem wam, że pogoda to taka trochę deszczowa jest. Coś mi głowa boli też. Muszę jakąś tabletkę u mamy wziąć. Dobra. Jeszcze rajstop szukałam, bo mówię, wiecie, jak jadę teraz, to zajadę sobie do sklepu. Wczoraj zrobiłam sobie płukankę, ale za bardzo. Na razie moje włosy są takie, wiecie, takie jakie są, takie są. Ja powiem wam, że tak się odzwyczaiłam od takiego typu fryzur, że po prostu czuję, jak mi tu wszystkie włosy ciągną, wszystko. Ja podziwiam kobiety, które mają na przykład te afroloki, chociaż one są na takich chyba warkoczykach, ale nie to. Te czy tam jakieś tam, te warkoczyki bokserskie, albo cała głowa w warkoczykach. Jeju, jak to musi boleć. No i zauważyłam też, że te takie ekstra warkoczyki w samej skórze powodują niezłe zakola. Nie wiem, czy te kobiety sobie zdają sprawę, że noszą bardzo często je. No i właśnie te, co oglądam, no to powiem wam, że no takie, ale ja nie wiem, ja to chyba bym je, wiecie co, ojej, głowa to by mnie chyba, nie, ja nie nadaję się na takie rzeczy. O nie, bo mnie strasznie ciągnie tłuszcz, te bulki mnie ciągną i od razu boli mnie głowa. Teraz też czuję, że mnie ciągnie, chociaż o, teraz sobie poluźniałam, jest okej. Ale są niektóre, nie, ja się nie nadaję na to, o nie. Po pierwsze bym wyłysiała, zdejmując te warkoczyki. Po drugie, chyba by mnie głowa bolała non stop. A nie wiem, czy to jest takie wygodne, może i wygodne, bo nie trzeba czesać tego, ale jak to umyć, żeby tam w środku się nie zbierały te jakieś kurze, te takie, nie wiem. Jak mieliście warkoczyki, dajcie znać, ja tam kiedyś miałam, ale takie, wiecie, samemu za dzieciaka coś robiła, ale nie tak mega przy skórze. Kiedyś chciałam sobie, jak na wakacje jechaliśmy, zrobić sobie takie warkocze właśnie takie typu bokserskie, ale one są tak naciągnięte, one są tak tutaj drobno zrobione, że chyba moja głowa by tego nie wytrzymała. Ja bym to po jednym dniu ściągnęła, jeden dzień bym się pomęczyła i bym ściągnęła i bym była potem zła, że wydałam za to trochę kasy, bo to trochę też kosztuje, i bym to zdjęła. Nie, ja się nie nadaję. Ja nie wiem, jak tak można tak nosić. No ale można, no. Ostatnio oglądałam live'a na TikToku taką kobietę, no i pytam się, czy nie boli ją skóra, bo miała świeżo zrobione takie tu, a ona mówi, że ona już chyba z 10 lat ma, ale miała zakola takie. No nie wiem, czy to spowodowane były tymi warkoczykami, podejrzewam, że troszeczkę tak, czy po prostu miała duże. Nie wiem. Dobra, jadę po tort, mam nadzieję, że jest. Byłam umówiona na 14, ale on i tak powinien już być zrobiony, co nie? Nie chcę się później jechać. A, bo tak mama mnie zakręciła. Ja to zawsze mówię, że będę dziś wcześniej. O nie, czemuż tu nie ma gdzie stanąć? Dobra, jakoś stanę tutaj koło czyjejś bramy. Kurde, zamknięte jest? A dobra, zadzwonię zaraz. Jakby był, to bym odebrała i tak będzie w lodówce stała. On przecież teraz się nie robi, co nie? Tylko już jest zrobiony. Mam nadzieję, że będzie ładny.
Bo mój tata lubi gołębie. Pewnie kto mnie śledzi dobrze, to zauważył, jak byłam u nich i karmiłam te stworzenia, więc w takim stylu powinien być tort. Dobra, czy tam jest jakiś dzwonek, bo pada deszcz. Gdzie ta furtka jest? Tam dalej. Dobra, to idę przyczaić. Najwyżej wejdę do samochodu i zadzwonię. Albo może zadzwonię, a potem... No tak zrobię, dobra, idę. Już jest odebrany, jadę teraz do domu. Może nie ma tam, wiecie co, tych figurek takich, wiecie, ale ich i tak się nie je. A to jest opłatek bardzo ładny, taki delikatny i bardzo dobry. Najważniejsze, bo oni robią bardzo dobre torty i nie za 700 zł, tylko za dużo, dużo mniej. Naprawdę perfekto są, nie są suche przede wszystkim, nie są za słodkie i duży wybór i bardzo ładne. No, także dobre. Deszcz nawet przestał padać, także może i wyjdzie słońce, kto wie.
Niech żyje nam! A kto? Grzegorz!
Dzień dobry, w kolejnym dniu, to jak mówiłam, wlatuje herbatka, idę młodego uspać i co? Robimy dzisiaj koniecznie jabłka w cieście francuskim, bo inaczej to ciasto pójdzie do kosza, więc trzymajcie kciuki, to musi być dzisiaj ten dzień, zakończenie tygodnia, tak, to dzisiaj. No więc zabieram się za te jabłuszka. Wyjęłam je, jak widzicie, mówię dość cicho, bo młody śpi, piekarnik jest włączony, ciasto wyjęłam, no więc robimy, bo chciałabym je zjeść. Przy okazji mi się piekarnik nagrzeje, a potem wstawię kurczaka, no więc dwie pieczenie za jednym razem. Pewnie bym tego nie zrobiła, ale spojrzałam na datę ważności ciasta I ono mówi, jeśli nie dziś, to już później nie zrobisz, bo już przeterminowane będzie. No więc oczywiście jeszcze nie jest przeterminowane. <laughs> Jeszcze. No więc co? Robimy i kończymy tego vloga, bo z wczorajszego dnia troszeczkę tam wam nagrałam urodzinowego. Znaczy się nagrałam dość dużo, ale nie wiem, czy to się nadaje do wstawienia, bo tam wiecie, śpiewanie, tańce, no i dużo gości, więc nie wiem, czy też chcieliby, żeby ich tak pokazywać. O, tu pięknie wyglądają te jabłka, no więc robimy. Jabłka w piekarniku, myślę, że tak koło 15 minut, ale będę zaglądać, bo mój piekarnik inaczej piecze niż wszystkie. Czy będzie dobre? Nie wiem, mam nadzieję. Jak będzie dobre, no to dobrze. Będę robić częściej, a jak nie, no to znaczy, że to nie przepis dla mnie, przepis z TikToka. Wiadomo, jak to jest, różnie z nimi bywa. Co nie, Nikola?
No.
No właśnie, mam nadzieję, że będzie dobre. Jabłka same sobie są bardzo słodkie, troszkę cukru trzcinowego, brązowego, tak jak, czy trzcinowego, nie wiem jakie to mam, trzcinowy mam cukier, tak jak było w przepisie. Banalnie proste, zobaczymy, czy będzie dobre, no. No zobaczymy. A za oknem pada deszcz. No, pada deszcz. Jesień. Powiem teraz to, co zawsze. Taka, jakiej nie lubię. Zimna, wietrzna, pochmurna i deszczowa. No cóż. Zapaliłam światło, wyglądają apetycznie. Ciekawa jestem, jak będą smakować, bo to ciasto francuskie, jabłko, jabłka słodkie. No, zobaczymy. Zobaczymy, czy nie będą za mało słodkie. Na pewno muszą ostygnąć, bo podejrzewam, że no widać nawet, że jabłko jest takie miękkie się zrobiło, więc jak ostygną, zrobią się twardsze i będziemy próbować, bo wyglądają tak apetycznie, bym powiedziała, naprawdę. Pierwsza reakcja i jak?
Robi wrażenie.
Robi wrażenie? Dobra. Okej, to teraz idę po ja swoje. Oni wszyscy jedzą, więc dobra, jem i ja. Jeszcze nie zastygły, nie ostygły, więc są takie troszeczkę miękkie.
Jabłko widać. Ale dobra, faktycznie.
Ale krem jest.
Słodko-kwaskowe.
A krem jest.
To jest jabłko.
I krem jest.
Wow. Mniam.
Nie, Berta.
Nikola mówi perfekt, ale...
Codziennie poproszę takie.
Już ci daję, już ci daję.
Ja poproszę takie do szkoły w poniedziałek.
Bardzo dobre. No to do poniedziałku nie będzie do jutra.
Stałki.
No więc ja tym pysznym akcentem żegnam się z wami. No już do ciebie idę. Już ci daję. Papa, zróbcie i dajcie znać, czy wam smakowało. Pa.